<laughs> Wojtek, opowiadaj, jak to się, jak się jechało, jak to na tym rajdzie było. Rzeszowski nie pomyśli, ale tutaj tempo chyba nie najgorsze.
Ja nie nazwałbym tego rajdem, dla mnie to był test Śląska. E, bardzo dużo pracy musiałem wykonać, żeby dojść do porozumienia i znaleźć optymalne nastawy w tym samochodzie. Na koniec dnia na pewno jesteśmy mądrzejsi, ale nie wszystkie decyzje były dobre, więc niektóre odcinki bardzo się... E, niektóre poprawialiśmy, na niektóre jechaliśmy wolniej względem wcześniejszych przejazdów. Mnóstwo pracy wykonane, cały czas leżałem pod samochodem, żeby e, ustawić amortyzatory, ustawić zawieszenie, żeby to działało tak jak trzeba. Na tą chwilę myślę, że uzyskaliśmy praktycznie limit tej konstrukcji. Zobaczymy, co czas przyniesie, e, zobaczymy, czy będzie nam dane jeszcze tym samochodem się pościgać. Oczywiście założenie jest takie, że jeżeli mamy się ścigać, to tylko po to, żeby mieć potencjał zwycięstwa. Na tą chwilę ten potencjał jest blisko, ale jeszcze nie jesteśmy u celu.
Super, nie wiem, już jedziesz czy nie? Nie wiem, no to dobra, jak nie wzywają, to jeszcze, jeszcze z jedno pytanie.
Mój najważniejszy cel na ten rajd to było przejść Tomka Kasperczyka i zabrać mu, e, przełamać tą jego pasę, zwy, pasę zwycięstw. E, udało mi się, ale nie akurat mi to zrobić, e, także jestem w połowie szczęśliwy.
Ambitny plan, czy równie ambitny na Świdnicę? Będziesz na Świdnicy?
No zobaczymy, to wszystko czas pokaże.